Dzień dobry, witam Państwa w Centrum Rehabilitacji i Balneologii Aquamed. Nazywam się Aleksandra Kolankiewicz, jestem magistrem fizjoterapii i chciałabym Państwa serdecznie zaprosić na wycieczkę do saunarium, które mieści się w Termach Jakuba. Zacznijmy od sauny parowej. Jest to najłagodniejsza z saun. Panuje w niej duża wilgotność powietrza, a temperatura sięga około 50 stopni. W saunie tej unosi się woń olejków aromatycznych. Jest to mieszanka w sam raz na jesienny spadek odporności i przeziębienia. Polecana jest również dla osób, które mają problemy z układem oddechowym. Sauna fińska jest to doskonałe rozwiązanie dla zmarzluchów. Jest to najcieplejsze miejsce w okolicy. Sauna ta doskonale rozgrzeje Twój organizm. Polecana jest też przy bólach mięśni i stawów. Temperatura wewnątrz sauny może przekroczyć nawet 100 stopni. Biosauna jest dla tych, których zniechęca wysoka temperatura, jak i również dla tych, którzy jeszcze nie mieli okazji korzystać z sauny. Tutaj temperatura osiąga około 50 stopni. Głęboki relaks zapewniają olejki aromatyczne, jak i również koloroterapia, która ma zbawienny wpływ na nasze samopoczucie, szczególnie gdy za oknem robi się deszczowo i ponuro. Tężnia solna to relaks i wyciszenie. Jest to idealne miejsce na odpoczynek po ciężkim dniu pracy. Dodatkowym atutem tężni jest solanka, która ma zbawienny wpływ na układ oddechowy. Ponadto można skorzystać z zabiegów masażu relaksacyjnego, które są wykonywane przez pracowników Aquamed.